Kończymy rok kalendarzowy i dostajemy piękne słowo, które zaprasza nas do tego, żeby wracać, żeby obejrzeć się wstecz i zobaczyć, co było za nami. Ważne, żeby przypomnieć sobie, że święty Jan napisał swoją Ewangelię, bo czytaliśmy prolog do jego Ewangelii. Ważne, żeby sobie przypomnieć, że zapisał ją jako ostatni z ewangelistów i o ile Marek, Mateusz i Łukasz pisali stosunkowo niedawno po tych wydarzeniach, które miały miejsce, które opisywali działalność Pana Jezusa, o tyle Jan pisał późno, jeśli tak to można określić. Minęło co najmniej pięćdziesiąt lat, od kiedy Chrystus dokonał wszystkich swoich dzieł, umarł i zmartwychwstał, a Jan zaczął swoją Ewangelię jako już człowiek w bardzo podeszłym wieku zapisywać. Co to znaczy? To znaczy, że miał ponad pół wieku na to, żeby spojrzeć wstecz i zobaczyć, co się działo. Więc jego Ewangelia jest bardzo inna niż te synoptyczne Mateusza, Łukasza i Marka, które, można tak powiedzieć po prostu, trochę generalizując i spłycając, że opisują wydarzenia, które miały miejsce w życiu Jezusa, apostołów. Jan natomiast interpretuje te wydarzenia. On nie tylko podaje fakty, nie daje nam tylko informacji, że tego dnia Pan Jezus poszedł nad jezioro, ale zarysowuje też głębsze znaczenie, które samo z siebie z tych faktów może nie wynikać, jeśli tylko byśmy spoglądali na nie tak pobieżnie. Więc Jan robi coś niesłychanie ważnego. Uczy nas odczytywać historię, przeszłość, wydarzenia już zakończone z perspektywy czasu. To jest o tyle ważne, że w momentach trudnych dla nas, kiedy często górę biorą emocje, kiedy jesteśmy przestraszeni, czy rozdrażnieni, czy smutni, czy cokolwiek innego się dzieje, możemy, i tak się najczęściej dzieje, interpretować błędnie, odczytywać źle, nieodpowiednio to, co się rzeczywiście wydarza. Jan jakby mówił nam, poczekaj trochę. Jasne, cierpisz teraz z jakiegoś powodu, ale nieś w sobie to doświadczenie i nie reaguj natychmiast. Nie podejmuj decyzji w takim stanie. Spójrz na to, co się stało z pewnej perspektywy. Czasami mówimy tak potocznie, żeby z tym problemem się przespać i na drugi dzień na niego spojrzeć, bo zwykle emocje już opadną i tak mówimy, a no dobra, to już tam nie będę aż takiej afery robił. I o to właśnie chodzi, tylko tyle, że Jan robi to w sensie teologicznym, czyli patrzy na wydarzenia, które miały miejsce z perspektywy, z punktu widzenia Pana Boga. Jakby uczy nas spoglądania na to, co się stało, z punktu widzenia tego, który wszystkim kieruje.
Więc to sprawia, że nasze trudności, cierpienia, doświadczenia wyglądają zupełnie inaczej. I Jan w ten sposób zaprasza nas do modlitwy. Panie, daj nam łaskę czytania naszej historii, naszej przeszłości. Teraz, kiedy kończymy rok i robimy różne bilanse, różne podsumowania, no to jednym z nich będzie spojrzenie, co Pan Bóg zrobił w tym czasie, w Twoim życiu. Co się dokonało, ale właśnie z perspektywy Bożej patrzymy na to. I zamieniamy to na modlitwę, mówiąc: Panie, daj nam zobaczyć Twoje działanie, daj nam odpowiednio odczytać Twoją obecność. Tu możemy od razu taką małą myśl dorzucić dotyczącą modlitwy właśnie, że ona nie jest załatwianiem jakichś spraw z Panem Bogiem, czy nie jest przekonywaniem Pana Boga do naszego punktu widzenia, ale w kontekście tego, o czym mówimy, modlitwa będzie przypominaniem sobie, że wszystko, co się dzieje, wszystko, co się wydarza, rzeczy dla nas przyjemne i nieprzyjemne, dobre i takie, które nazwali, nazwalibyśmy no niedobrymi, to wszystko jest w rękach Pana Boga i prowadzi nas do spotkania z Nim. Wszystkie fakty w Twoim życiu, wszystkie wydarzenia są dane po to, aby doprowadzić Cię do Jezusa. Oczywiście musi być w tym Twoja wiara, że On jest Panem, że On ma władzę nad wszystkim i może wszystkim kierować. Więc modlitwa w gruncie rzeczy zmienia perspektywę naszego patrzenia albo uczy widzieć nas szerzej, nie tylko w sprawach dotyczących bezpośrednio mojego życia czy tego, co się dzieje dookoła, ale jednak modlitwa rozszerza tę perspektywę, wskazując, zobacz, ostatecznie idziesz dalej. Idziesz do momentu, kiedy spotkasz Jezusa w twarzą w twarz i wtedy wszystkie twoje problemy, które dzisiaj wydają się końcem świata, nie będą miały najmniejszego znaczenia. I ważne, żeby już dzisiaj uczyć się te problemy jakby zostawiać za sobą. Nie w tym sensie, że jakoś porzucać czy ignorować, bo oczywiście musimy zajmować się naszymi sprawami, ale chodzi o to, żeby one nie obciążały serca. Żeby nie sprawiały, że nie możemy się modlić choćby. O to już byłaby tragedia. Gdyby sprawy moje codzienne doprowadziły mnie do tego, że już się nie modlę, to nie będę potrafił złapać tej odpowiedniej perspektywy. I to, to byłby rzeczywiście ogromny kłopot. Spoglądanie wstecz z punktu widzenia Pana Boga, czyli spoglądanie na swoje życie Jego oczami, na pewno pokaże nam, nam też wiele do zmiany, że potrzeba wiele rzeczy zmienić. Czasami tak się zastanawiam, kiedy patrzę na siebie, że popełniam chyba taki błąd, który polega na tym, że wydaje mi się, że trzeba w moim życiu zmienić pewne sprawy i wszystko będzie dobrze. Tak jakby, jakby mi się trochę włosy rozsypały, to muszę jakoś tam uklepać, tego uczesać, no już jest wszystko okej, już mogę się pokazać ludziom, ale jednak z sercem jest trochę inaczej.
Do zmiany jest trochę więcej niż nam się wydaje. Co to znaczy? To znaczy, że nasze nawrócenie, czyli ta gotowość stanięcia przed Jezusem twarzą w twarz, nie zależy od nas przecież całkowicie. Ja nie potrafię się nawrócić w stu procentach, nawet jeśli moja intencja byłaby zupełnie szczera, to nie mam siły, żeby wszystkie swoje grzechy natychmiast porzucić, żeby nie wracać do, do moich słabości czy złych przyzwyczajeń. Nie potrafię tego zrobić, potrzebuję pomocy. I tu pojawia się Jezus, który, jak pamiętamy, jest określony w Ewangelii Mateusza jako ten, który przyjdzie zbawić swój lud od jego grzechów, więc tym, czego potrzebuję do nawrócenia, nie jest jakaś drobna zmiana w moim życiu, jakieś przesunięcie akcentów, czy no, może poprawienie jakichś złych nawyków, ale potrzebuję krwi Pana Jezusa, Jego męki, Jego śmierci. On przez swoje zmartwychwstanie daje mi wolność od tego wszystkiego, co dzisiaj trzyma mnie w niewoli. Więc o tym muszę pamiętać, że zmiana w moim życiu będzie polegała na zaufaniu Jemu, na, na chwyceniu się Jego całkowicie, a to będzie znaczyło, że On może kierować moim życiem i decydować o tym, co mam robić. Tak od dwóch dni sobie chodziłem i, i myślałem o tym mijającym roku i o tym, co zmieniło się we mnie, w moim sercu, co Pan Bóg zrobił. I doszedłem do wniosków trochę smutnych, prawdę mówiąc, ale one są takie inspirujące. W sensie takim, że no jakby okazało się, że nie jest specjalnie kolorowo, ale jest ten, który pokolorować wszystko potrafi, czyli ten, który potrafi wszystko zmienić. Jest Pan, który mówi, ale ja jestem z Tobą, pozwól się prowadzić. Nie myśl, że uda Ci się wszystko zmienić w jednej chwili. Możesz mieć piękne postanowienia, ale nie łudź się, że uda Ci się wszystko zrealizować. Ale nie to też jest celem. Celem jest odkrycie, że nie potrafisz zmienić siebie i w tym właśnie momencie zaufać mi, pozwolić się prowadzić, kierować. Zgodzić się, że to ja będę decydował. I tak spoglądając na własne serce i ym, też patrząc na ten czas, który minął, wydaje mi się, że często y, będę mówił troszkę tak może nie tylko o sobie, tylko tak ogólnie, może ktoś to słowo też przyjmie dla siebie, ale wydaje mi się, że chcemy często skutków, w sensie jakichś dobrych rzeczy, zmian na lepsze, ale nie chcemy się zmieniać. Nie zgadzamy się, żeby, żeby coś tak naprawdę w sercu zmienić. Domagamy się, aby Pan Bóg dał nam łaskę, ale nie chcemy okazać skruchy, czyli przyznać się do winy, uznać swojego grzechu. Prosimy, żeby Pan Bóg dał nam swoje dary, ale nie chcemy pokutować. To znaczy nie chcemy zadośćuczynić za, za nasze grzechy. Skoro ich nie rozpoznajemy czy nie uznajemy, no to z jakiej racji mam pokutować? Czemu mam coś naprawiać? Ale od Pana Boga jednak domagamy się, żeby działał cały czas, żeby pomagał, żeby błogosławił. Nie pamiętamy o tym, co Pan Bóg dla nas zrobił, a jednak nie zapominamy przypominać Mu nieustannie, co powinien dla nas zrobić. Nie jesteśmy Mu wdzięczni na co dzień, ale ciągle uważamy, że za mało dla nas robi, że udziela nam za mało łask. Być może wciąż też nie umiemy dostrzegać w naszym życiu dobra, które otrzymujemy, ale wciąż jesteśmy gotowi, żeby pamiętać o złu, którego doświadczyliśmy od innych. Jakoś nosimy to ciągle w sobie i częściej pewnie o tym złu niż o dobru, które Bóg nam daje, mówimy. To wszystko zebrane razem pokazuje, że faktycznie serce nie chce się zmieniać. Jest przyzwyczajone i zakochane w sobie. Potrafi się usprawiedliwić w każdej najgorszej nawet sytuacji. Potrafi przegadać, w tym sensie, że jakby zwyciężyć na słowa, stawiając na swoim i pokazując, że nie, nie, wszystko jest dobrze. Dlatego też chcemy prosić, Panie Jezu, Ciebie, aby Ty, który przyszedłeś, jak Jan przed chwilą nam mówił, jako światłość, żebyś wszedł w nasze ciemności. Porusza mnie zawsze bardzo to, że Jan mówi, światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Światło nie przyszło do, do jakiegoś świecznika albo na jakieś miejsce piękne, żeby je upiększyć. Ono przyszło do ciemności, do tej totalnej pustki, tam gdzie nie było dobra, gdzie nie było życia. Tam przychodzi światło. To jest sens świecenia. Jeśli Chrystus przychodzi na świat, aby nas zbawić, no to idzie tam, gdzie jest najgorzej, najtrudniej, tam, gdzie panuje śmierć. I dlatego mamy prawo mieć nadzieję, dlatego mamy prawo ufać, że nas nie zostawi. Jeśli rozpoznajemy te słabości, te braki, to dobrze. To tylko nie zatrzymajmy się w połowie drogi, by się zniechęcić, by się rozczarować, może zgorszyć sobą. Nie, bo to zawsze jest pokusa. To aby, aby powiedzieć, ja jestem do niczego, już się nie nadaję, dobra, to już koniec. Nie, no jest ten, który ma moc, aby to wszystko zmienić. I kiedy kończymy ten mijający rok i za chwilę rozpoczniemy nowy, to mamy gwarancję błogosławieństwa, że Pan będzie nas wprowadzał w ten, ten nowy czas ze swoim światłem, z życiem, którym jest, z tą łaską, która pozwoli nam prędzej czy później odkryć, że Jego potęga nas zmieni i staniemy przed Nim twarzą w twarz, tacy, jakimi On chce nas mieć. Niech On obdarzy was spokojem.